Zapraszam do oglądania instrukcji składania wkładki do Exploding Boxa. Takie wkładki to świetny sposób na rozbudowanie swojego pudełka. Wkładki sprzedawane są w zestawie dwóch sztuk. Pierwsza z nich ma charakterystyczne serduszka między ściankami. Każda baza jest już zbigowana i gotowa do złożenia. Zaczynam od zagięcia linii wzdłuż boków kwadratów i zaginam je wypukłą stroną do środka. Serduszka mają bigowanie na środku i tym razem wyjątkowo zaginam je wypukłą stroną do zewnątrz. Pomagam sobie palcem, wpychając serduszka do środka. Powtarzam tą samą czynność dla wszystkich czterech serduszek. Wkładka jest teraz gotowa do umieszczenia w Exploding Boxie. Druga wkładka to wkładka z kieszonkami, na przykład na tagi. Zaczynam od zagięcia bigowań wypukłą stroną do środka. Kieszonki należy skleić za pomocą taśmy lub kleju. Ja zdecydowałam się na taśmę i należy ją przykleić w miejscach widocznych na filmie. Kiedy taśma jest już na swoim miejscu, mogę przystąpić do zdejmowania osłonek i sklejania bazy. Druga wkładka do Exploding Boxa jest gotowa. Sprawdzam jeszcze, czy kieszonka działa jak trzeba. Wkładki gotowe, więc pora umieścić je w naszym Exploding Boxie. Instrukcję jego składania znajdziecie również na naszym kanale. Zaczynam od wkładki z serduszkami, która jest większa. Następnie dokładam wkładkę z kieszonkami. Wkładki najlepiej wkleić do boksa na stałe, ale zrobię to dopiero gdy go ozdobię. Koniecznie sprawdź wszystkie wzory i kolory naszych Exploding Boxów dostępnych w naszym sklepie na w w w kropka craft corner kropka p l.